Pan na swoje własne.
No.
Witajcie.
<laughs>
Witajcie, przybysze.
W moim królestwie.
W moim szopowym królestwie. Gdzie to kupię? A, pokażemy wam nasz szmat.
Tak, w dzisiejszym odcinku, czyli drugiej części sprzętu jeździeckiego, pokażemy nam nasze szmatki.
No i git.
Zaczynamy od najstarszego i najcenniejszego czapraka, czyli Eskadron Lollipop z edycji limitowanej.
Czy oni to wszystko pamiętają, co?
Kupiliśmy go na Kawaliadzie w Warszawie od Karoliny, nie będę, od Arento, taki koń ujeżdżeniowy. <laughs> I on jest taki, no generalnie bardzo ładny jest, taki zielony, jabłkowy w groszki niebieskie.
Ale to chyba widać.
I to chyba widać, tak, to chyba widać. I z tyłu, on jest bardzo trudny.
Chyba widać.
<laughs> Z tyłu ma taką fajną siateczkę. Nie wiem, czy to widać, ale ma siateczkę taką fajną. Od razu uprzedzam, że żaden nasz czaprak nie był przed tym prany, więc będą wszystkie brudne.
Dobra.
Cięcie. Czy za daleko jestem?
Już.
Kolejnym czaprakiem jest Eskadron Splash z kolekcji Next Generation. Nie pamiętam jakiego roku.
Chyba 2014.
I to jest ujeżdżeniowy, jak widać, i brudny, jak widać też.
Z drugiej strony też ma siateczkę taką jak z Lollipop. No nie.
Kolejnym czaprakiem jest czaprak, nasz pierwszy eskadron w całym naszym jeździectwie, w ogóle życiu całym naszym. Eskadron z Classic Sport Pink, no. No i on jest taki mega już wyblakły, ale mamy do niego mega sentyment. Tak więc zostanie z nami na zawsze. Ja chcę Pikara albo Lailę.
Zambista ponoć.
Dobra, jeszcze raz.
No dobra, ale to się w ogóle...
<laughs> Kolejnym czaprakiem jest czaprak, też również z kolekcji Next Generation, kolor Deep Blue chyba?
Nie, Royal Blue.
Royal Blue właśnie, Royal Blue. Tutaj ma taki napis Eskadron z takich guziczków jakby. I tutaj z tej strony ma takie przejście kolorów.
Ombre.
Z tej strony ma taką kratkę, taką, to nie jest siateczka, to jest taka kratka.
Ombre.
<laughs> I no, generalnie to jest fajne, fajne.
Dawaj, no. Ładny. Ładny jest.
Już pokazaliśmy, powiedzieliśmy o nich, to...
Jakie dupy!
Je dupy!
Ty tak.
Kolejny czaprak to jest czaprak, który też to chyba był nasz drugi czaprak. Eskadron Nici Popcorn, chociaż bardziej mi wygląda na takiego waniliowego teraz już. To jest chyba 2014 Nici właśnie. I mamy również inne czapraki Nici, a do tego mamy również derkę.
No.
Kolejnym czaprakiem jest przebrudny, najbardziej chyba brudny z naszych wszystkich. Tej samej kolekcji co poprzedni Eskadron Nici Popcorn, tylko tym razem ujeżdżeniowy i Big Cross, Big Big w każdym razie to jest skrócik. <laughs>
<laughs>
No i co? No i dereczki wam nie pokażemy do niego, bo mamy w domu, ale pokazałam kaloszki od razu, jak tutaj siedzę, które dostałam od pani operator Natalii Wasiak. Wielkie brawa dla niej. Brawa. Brawa! Zachowamy słowość oczywiście.
Nie, boję się.
Kaloszki równie brudne jak czaprak.
Pająk! Pająk!
Boże, gdzie? To nie po tobie.
No. Pajączek był, no. No. No i to są kaloszki równie brudne, ale do kompletu, więc to super wygląda tak profesjonalnie, że wiecie. 4 ochraniacze, ujeżdżeniówka i piękne kaloszki.
No i do tego jeszcze dereczka.
A jest w domu.
Miodzio!
Miodzio.
Dajcie
Tak więc kolejnym czaprakiem, ostatnim już naszym wszechstronnym, jest Ice z kolekcji również Next Generation. To jedyny brylant, <laughs> którego mamy.
Jedyny brylant.
I do tego czapraczka mamy dereczkę, którą zaraz wam pokażę.
Ja.
Czekaj, chcę zapiąć.
A później Centor będzie komentował.
<laughs> Ojoju.
Ale gorąco.
Centaur będzie naszym dzisiejszym modelem, bo Makuska jest na padoku. Tak więc dereczka. <laughs> Tak więc Centaur to jest koń szkółkowy.
Centaur to koń szkółkowy, żeby nie było.
Trochę tak cień pada, no ale nieważne. To jest derka również z kolekcji Next Generation, tak jak już wspominałam, do czapraka. Taka przechodząca od najjaśniejszego do najciemniejszego. Tutaj ma również taki znaczek Eskadrona i można przypiąć tutaj pasy na dole.
A przez ma gwiazdki. I tu ma gwiazdki.
Tu ma jeszcze takie fajne gwiazdki. Generalnie bardzo mi się podoba.
Polecam.
Centaur poleca.
Centaur.
Widać po jego minie, jaki zadowolony.
Nie, nie jedz.
No. Kolejny czaprak jest ujeżdżeniowy, oczywiście piękny, szary, bardzo mi się podoba. Nie wiem, jaki to jest kolor.
To jest brązowy.
Nie wiem, jaki to jest kolor, w sensie jak się nazywa ten kolor, ale to jest z tegorocznej kolekcji Next Generation, no, Eskadron oczywiście.
Co to jest? Nie boi się. Nie boi się chłop.
Ostatnim eskadronem jest granatowy, równie śliczny, z tej samej kolekcji co to, czyli tegoroczny Next Generation.
No wróć, wróć.
Również nie wiem, jak się nazywa ten kolor.
On jest Carmen.
Ujeżdżeniowy. Jest to nasz ostatni eskadron, ale mamy jeszcze dwa sztibeny, które są na zawody klubowe.
Czaprak. A to wygląda też duży.
To są czapraki, dwa sztibeny, jeden biały ujeżdżeniowy i granatowy, też z logiem Asdreamu, skokowy.
To nie leży. Nie leży. Mam mniejszą klatę niż ty.
Pokażę wam je w domu.
Tak, pokażę wam je w domu.
Nie martw się, Nie martw się. Ty jesteś bardziej komiczny, po prostu później to jest samo dla.
Kolejną derką jest, właściwie, no tak, kolejną derką, bo to już druga derka, jest derka Busego, przeciwdeszczowa, właśnie taka fajna na zawody. Kupiliśmy ją na Kawaliadzie w Kołobrzegu. Była na przecenie i kosztowała 50 zł.
2, 5.
I tak właśnie się prezentuje z kapturem. Kaptura niestety nie można odpiąć. No, generalnie mi się podoba taka fajna przeciwdeszczowa, tania. No. Ostatnią derką jest derka również bardzo sentymentalna, bo dostaliśmy je od naszych DFF i naszej pani trener.
Ten też obrodził.
Derka Jarpola z napisem Carmen. Ona jest taka granatowa. Tutaj ma taki znaczek, Centaur właśnie się specjalnie obrócił, żeby ten znaczek było widać. Z drugiej strony jeszcze wam ją pokażę. <laughs> Jak on stoi.
Ten.
To też ma taki znaczek Jarpola.
Mam ci cukierka.
Generalnie jest bardzo ładna. Luseczka ją lubi. Bardzo dobrze wchłania pot. Jest dużo grubsza niż eskadrony. I to jest nasza ostatnia derka, oprócz tej, co mamy w domu.
Nagroda dla modela. Cukierki.
Sponsorowane przez, jak to chyba były, Sukcesa. No i owijki. Pierwsze owijki, czyli te po mojej tej stronie. <laughs> To są owijki z Classic Sport tegorocznego Sky Blue. Pasują do lamówki czapraka Lollipop, właśnie dlatego je kupiliśmy, bo nie chcieliśmy tych takich w kropki. Według mnie to już dla nas przesada. I drugie owijki to są owijki Neon Pink do czapraka Next Generation Splash. No i dwa kantary. Pierwszy kantar to kantar z kolekcji Next Generation Royal Blue, tak samo jak czaprak, który wam pokazywaliśmy. I kantar drugi i ostatni z kolekcji Nici, tegorocznego Nici, jest taki różowy, z takim dużym nachrapnikiem grubym. Ale mamy do tego jeszcze uwiąz, ale nie wiemy, gdzie jest. No i ostatnią rzeczą jest torba z kolekcji właśnie też Nici tegorocznego, czyli 2016.
Pojedziemy na zawody.
Taka brązowa w kropki.
15.
Z rzeczami w środku, które wam już chyba kiedyś pokazywaliśmy. No i generalnie to by było na tyle.
Dawajcie łapki w górę i w ogóle suby i tak dalej.
Coś mi obsikało torbę.
I coś mi obsikało torbę. No, nieważne. To pa.